Cześć, witam Was serdecznie na kanale Komentuję po swojemu. W tym filmiku koszyk inflacyjny, który sobie stworzyłem jakiś czas temu i od lipca tego roku twardo biegam po Biedrze i spisuję te ceny, żeby sobie to później porównywać, Wam przedstawić jakieś tam powiedzmy w formie takiej, jak tu widzicie. Yy, jeszcze na początku, zanim sobie skomentuję te ceny z listopada, yy, chciałbym odnieść się do komentarzy, które pojawiły się pod ostatnim filmem. Jak na tak mały kanał jak, jak mój, to jest naprawdę spoko, że ktoś tam w ogóle wyraził swoją opinię. Oczywiście zachęcam do zostawienia komentarza, jakiegoś lajka i suba i tak dalej. Natomiast tak, tam można powiedzieć, został postawiony zarzut mi, w cudzysłowie zarzut oczywiście, że tutaj spisuję ceny jakichś produktów niskiej jakości. Że gdzie ja to chleb widziałem za trzy dwadzieścia dziewięć, no, w Biedronce, podczas gdy dobry chleb w piekarni osiedlowej kosztuje siedem czy tam dziesięć złotych. No oczywiście zgadzam się z tym. Tam ktoś jeszcze zarzucił, że, że ogólnie produkty w Biedronce są niskiej jakości, tylko że tak. Tylko że my tutaj nie, w tym koszyku inflacyjnym nie porównujemy, nie porównujemy jakości, czy nie, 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 nie testujemy produktów. Są od tego odpowiednio inne, inne kanały na YouTubie, które testują, testują produkty spożywcze. Ja tutaj sprawdzam cenę i przykładowo, jeżeli chleb tutaj rodzinny jest wypisany nawet, co to jest za chleb z Biedry, jego cena wzrosła w przeciągu miesiąca, roku o ileś tam procent, załóżmy pięćdziesiąt procent, no to prawdopodobnie ten chleb z piekarni droższej, dobry, wysokiej jakości, też odpowiednio procentowo będzie musiała jego cena wzrosnąć. Prawdopodobnie oczywiście. Tak samo jakieś inne, inne, inne rzeczy typu nabiały i tak dalej. Być może jest tutaj ten ser jest niskiej jakości, natomiast jeżeli kupujemy ser wyższej jakości, to, to one są mniej więcej produkowane z tych samych składników i odpowiednio procentowy wzrost ceny będzie pewnie podobny. Także chodzi tutaj głównie o procenty, a że jest to spisywane z Biedry, no to jest po prostu wygoda i, i, i wygoda i dostępność. Każdy może sobie sprawdzić, porównać yy, i nie trzeba latać po piekarni i porównywać później jakości. No nie, wszędzie, wszędzie w Polsce w Biedrze te chleby są raczej podobnej jakości. Yy, Także tutaj z tym nie ma problemu. Ale dobra. Yy, Jak to wygląda? Jak, jak, jak wyglądały te ceny w listopadzie? Chleb już wspominany. Druga podwyżka z rzędu. Druga podwyżka z rzędu to jest ciekawa rzecz, ponieważ widać, że faktycznie te, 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 te ceny rosną i to, że gdzieś tam wzrosło o trzydzieści groszy w poprzednim miesiącu, czyli dziesięć procent, to, to nie jest przypadek, ponieważ tutaj widać, wzrosty są kontynuowane. Tak samo, dobra, cukier, utrzymujemy się na szóstce. Ja myślałem, że cukier będzie spadał, a tu, a tu, a tu widać, że się utrzymujemy na dosyć wysokim poziomie. Dalej mamy masło. Znowu pięćdziesiąt groszy do góry po podwyżce z sierpnia, czyli już cztery miesiące mamy złotówka do góry, to jest ponad dziesięć procent. Także też ciekawie, kwartał dziesięć procent do góry i, i dwie podwyżki. Ser, jedyna rzecz, która się w produktach spożywczych oczywiście spadła o, o całe dziesięć groszy, Także tutaj taka ciekawostka. Później utrzymujemy się, utrzymujemy się na tym samym poziomie parówki, mortadelka, makaron. Natomiast tutaj jest ciekawa rzecz, ponieważ do makaroniku wiadomo passata i passata w stosunku do ceny z września to jest plus trzydzieści trzy procent. Natomiast tutaj od razu mi się nasunęła na myśl taka, taka rzecz, że passata może być związana z tym, że jest produkowana z pomidorów, które są w sumie jakimś tam produktem sezonowym i teraz bardzo możliwe, że jest mniejsza dostępność tych pomidorów i stąd ten wzrost ceny. Zobaczymy, jak dotrwamy na wiosnę, czy, czy ta, ta, ta cena będzie powiedzmy hamować albo nawet spadać. Dalej mamy olej, o dziwo ta sama cena, cały czas utrzymujemy się. Mięso ta sama cena, tutaj ryby. I druga rzecz, która jest ciekawa, czyli druga podwyżka z rzędu mleka, czyli też ciągle nabiał, nabiał w górę. Zaczynaliśmy od dwóch dziewięćdziesiąt dziewięć, a to w sumie, to w sumie jest trzecia podwyżka już, tutaj była w sierpniu i teraz październik i listopad znowu z, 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 z trójki na, na trzy siedemdziesiąt aktualnie, także nabiał idzie w górę, ale na szczęście tutaj utrzymujemy się cały czas na tym samym poziomie, także, także można, jest jakiś tam zamiennik, tak? Jeżeli chodzi o paliwka, no to delikatnie w dół. L P G właściwie niezauważalnie, no, no trzy grosze, no to powiedzmy, że to jest jakaś tam granica błędu. Diesel dwadzieścia groszy, natomiast benzyna już mocniej i mocniej spadła. Dzisiaj była też R P P i stopy procentowe na tym samym poziomie zostały utrzymane, także no, w stosunku do tego, że w Stanach Zjednoczonych stopy procentowe w zeszłym tygodniu poszły o trzy czwarte punkta procentowego do góry, to naprawdę zobaczymy, jak, jak tam, jak tam zareaguje rynek na ten, na ten fakt. Okej. Okej, coś jeszcze miałem powiedzieć. Aha, już tak na początku sobie odniosłem się do tych komentarzy. Jeżeli ktoś ma jakieś, powiedzmy, ciekawe, ciekawe produkty, który zauważył, że cena, powiedzmy, w stosunku do no, jakiegokolwiek okresu czasu w tym roku wzrosła albo, albo spadła, no to niech napisze w komentarzu. Ewentualnie jak ktoś ma jakieś tam jakieś pomysły, żeby, co, żeby można było coś dodać do tego koszyka, no to też jak najbardziej zachęcam. Oczywiście zachęcam do lajków, subskrypcji i tak dalej. Co jeszcze? Aha, płaca minimalna na tym samym, tym samym poziomie. Na przyszły rok są planowane dwie podwyżki od stycznia pierwszej, od lipca i kolejna. Moje predykcje na kolejne miesiące, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o ceny. W grudniu Ciężko powiedzieć. Moim zdaniem nie będzie tutaj jakiegoś dramatu w grudniu. Możemy się utrzymać w większości na tych samych poziomach. Ogólnie uważam, że jeżeli są takie produkty jak właśnie te, gdzie przez ostatnie, gdzie przez od lipca nie było, nie było żadnych podwyżek, to uważam, że w grudniu to zostanie tak jak jest. Natomiast boję się, co to będzie w styczniu. W styczniu, od stycznia zwykle są jakieś tam waloryzacje i tak dalej. Nowe, nowe taryfy, jakiś opłat, wiadomo, firmy mają zakontraktowane różne rzeczy. Oczywiście to mówię bardzo ogólnie, bo zaraz coś mnie zacznie chwytać za słówka, że a u mnie w firmie to od marca dopiero, czy coś takiego, czy, czy mamy prąd zakontraktowany na kolejne pół roku, no, spoko. Ale jeżeli chodzi o grudzień, to raczej spokój, ewentualnie jakieś malutkie zmiany cen, natomiast styczeń, tak jak wspominałem chyba w zeszłym miesiącu, to, to boję się iść do sklepu, bo, bo coś czuję, że może być grubo pod kątem w ogóle cały czas wzrastającej inflacji na poziomie siedemnaście przecinek dziewięć w skali roku z października. Ok, także to by było wszystko. Trzymajcie się i cześć.